Dobry wieczór, jesteśmy harcerzami z Wałbrzyskiej Drużyny Starszoharcerskiej Usterka. Chcielibyśmy zadać Pani kilka pytań. Jest to nasze zadanie przedrajdowe na czterdziesty piąty Rajd Arsenał, który odbędzie się w marcu w Warszawie. Czym jest dzisiaj patriotyzm?
Kiedy myślę o słowie patriotyzm, to najpierw widzę te starsze pokolenia, które dla ojczyzny oddawały życie. Natomiast myślę, że w dzisiejszych czasach, w wolnej ojczyźnie, kiedy mamy bezpieczeństwo, kiedy jest spokój, myślę, że patriotyzmem jest przede wszystkim szacunek dla ojczyzny, poszanowanie wszystkich naszych czy godła, czy flagi narodowej i szacunek do naszej historii, ale też nasza codzienność, w której albo dobrze mówimy o ojczyźnie, ale również mamy życzliwość i wzajemny szacunek do siebie nawzajem.
Jak się Pani czuje w Polsce?
Ja się czuję bardzo dobrze. <laughs> Polska, myślę, że, że może nie myślę zwykle o Polsce, ale myślę, dla mnie Polska to jest moje rodzinne miasto, mój dom, moi bliscy, moi przyjaciele. To wszystko, co, co niesie ze sobą spokój, radość, dobro e, i miłość.
Czy myślała Pani kiedykolwiek o emigracji?
Nigdy w życiu. Bywałam w różnych miejscach, czy to, czy to w Europie, czy na świecie, ale nigdy ani przez moment na myśl mi nie przyszło to, żeby wyemigrować i żyć w innym miejscu niż Polska, niż nawet Wałbrzych.
Czy zna Pani hymn państwowy?
Tak, myślę, że, że tak jak każdy z nas, Polaków, powinien znać hymn. Ja też go znam, mam nadzieję, że dobrze.
Mhm.
Natomiast najbardziej wzruszające są dla mnie momenty, kiedy, kiedy właśnie wspólnie razem przy różnych okazjach go, go śpiewamy.
Czy może Pani zarecytować drugą zwrotkę Mazurka do, mm, Dąbrowskiego?
Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Dobrze?
Tak.
<laughs> To dobrze.
<laughs> Czy wie Pani, kto napisał hymn?
E, tak, hymn napisał Józef Wybicki, także myślę, że, że, że to gdzieś tam zapamiętujemy za, zawsze i na zawsze.
Mhm. Od kiedy Mazurek Dąbrowskiego jest hymnem państwowym?
Kiedyś wracałam do, tym, do tego pamięcią, dlatego ta data utkwiła mi, choć nie zawsze do niej wracałam, nie zawsze ją pamiętałam, ale to jest dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy rok.
Czy może Pani zacytować wierszyk Kto ty jesteś?
Tak, nie wiem, czy znam cały, ale, ale spróbuję. Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. W jakiej ziemi? W polskiej ziemi. Czym twa ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Czy może Pani wymienić symbole narodowe?
No to jest oczywiście godło, flaga państwowa, hymn narodowy, no i barwy nasze biało, biało, biało-czerwone.
Mhm.
<laughs>
Jak obchodzi Pani święta narodowe?
Od wielu lat Święta Narodowe uczestniczę w uroczystościach, które są w naszym mieście organizowane, bądź w Warszawie w tej chwili. Zawsze to są momenty, na które się przygotowuję, w których uczestniczę i tak jak już wspomniałam, najpiękniejszym momentem to jest ten moment, kiedy śpiewamy wszyscy razem, a, a najlepiej, kiedy to jest bez akompaniamentu hymn państwowy. Wszyscy razem wtedy, jak, jak, jako Polacy, jako rodacy, Wałbrzyszanie głównie śpiewamy hymn i to są najbardziej wzruszające momenty.
Jak Pani postrzega dzisiaj wałbrzyskich harcerzy? Czy są widoczni na takich świętach narodowych?
Ja powiem tak, nie wiem, czy to jest, czy to jest jakieś specjalne uczucie, ale mam absolutnie do Was gorące, gorące uczucia, gorące emocje. Nasza współpraca od lat, która się układa bardzo dobrze, daje mi tylko i, i, i mówi o tym, że mogę o Was mówić tylko, tylko dobrze, tylko bardzo dobrze, bo poza takimi uroczystościami, w jakich bierzemy razem udział, czyli to są uroczystości państwowe, jesteście wszędzie tam, gdzie się dają, do, dzieją dobre rzeczy i za to, jeśli mogę w tej chwili Wam podziękować, to bardzo dziękuję. Dobre, ważne rzeczy i tam wszędzie jesteście.
Czy była Pani kiedykolwiek harcerką?
Tak, <laughs> byłam, to było e, bardzo dawno temu, bo już trochę lat minęło. E, Troszkę żałuję, bo później, e, kiedy poszłam do szkoły sportowej, to niestety ten czas nie, nie pozwolił mi tego kontynuować, ale bardzo zawsze mile wspominam ten czas spędzony najpierw jako zuch, a później jako harcerz.
Wiemy, że Pani bardzo angażuje się w akcje organizowane przez harcerzy. Czy ma Pani jakieś takie wspomnienie czy wspomnienia, które utkwiły Pani w pamięci właśnie z takich harcerskich wypadów?
To znaczy najmilej wspominam spotkania z Wami, kiedy rozmawiamy o różnych ważnych, mniej ważnych, czasami poważnych, ale również tych radosnych, szczęśliwych, czasami zupełnie niepoważnych rzeczach. Ale nie ukrywam, że, że zawsze, jak jest tylko okazja, to wspominamy obchody rocznicy Hufca Wałbrzyskiego w Wilczu. No i te wszystkie wspomnienia, które są z tamtego czasu i w tamtym czasie, które się działy, czyli wspomnienia, czyli wspólne śpiewanie, wspólne zabawy i ten wspólny czas, który przeżyliśmy razem w Wilczu.
Dziękujemy Pani za poświęcony czas oraz za pomoc w naszym zadaniu. Życzymy Pani wszystkiego co najlepsze i do zobaczenia w Warszawie.
To ja bardzo dziękuję i oczywiście jak zawsze wszystkiego dobrego Wam życzę i mówię do zobaczenia w Warszawie. Absolutnie. Ja też tam na Was czekam.
Dobrze.